Cześć, dzień dobry, witam Was pięknie w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj y, zrobimy sobie podsumowanie. Ja zaczynam rozpalać, tak jak obiecałem ostatnio, rozpalam, zrobię sobie kawę, siadamy i liczymy. Zostańcie z nami. Kawa jest, w piecyku się pali, zobaczcie. Fajnie się ciepło robi. Słuchajcie, zanim przejdziemy do kosztów, cofnijmy się troszeczkę w czasie.
Jak już widzieliście na krótkim filmie, yy, koszt stanu zero został podany. Yy, ja za chwilę podam koszt łączny stan surowy zamknięty, czyli to jest koszt łącznie z yy, naszymi oknami, czyli stolarką okienną, z bramą garażową i z pokryciem dachowym. Co się składa na stan surowy zamknięty? Yy, ja tutaj nie będę wymieniał takich rzeczy jak, yy, nie wiem, yy, poziomica, narzędzia, które zakupiłem. Tu jest wszystko podane, to jest łącznie z tym, jakieś wkręty, gwoździe, nie wiem, takie drobne rzeczy, tak? Więc stan surowy zamknięty, słuchajcie, wyszedł nam czterysta osiemdziesiąt tysięcy. Do tego mamy już zakupioną pompę ciepła. Trzeba sobie doliczyć, za chwilę podam. Pompę ciepła, yy, węże na podłogówkę, yy, boiler dwustolitrowy do pompy ciepła, plus elektronika, czyli sterowniki do każdego pokoju. Oprócz tego sterowniki dwa główne, które będą zamontowane w kotłowni. Yy, jeśli chodzi o ogrzewanie, czyli system pompy ciepła, za to, co już mamy zakupione, to wyszło nam czterdzieści trzy tysiące. Za chwilę zobaczycie jeszcze film odnośnie dachu. Przelecimy sobie dronem. Dach jeszcze nie jest w stu procentach skończony, ponieważ zabrakło nam dachówki, około stu czterdziestu sztuk, na co niestety w chwili obecnej trzeba poczekać.
Słuchajcie, porównując ceny do y, strony, z której żeśmy kupili projekt, czyli Extradom, y, na stronie tam jest podane, że stan surowy zamknięty na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wynosi trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy netto. Co nam daje yy, brutto jakieś czterysta czterdzieści tysięcy. Nasz budżet przejechał się o jakieś czterdzieści tysięcy. Czym to jest spowodowane? Myślę, że yy, ceny na trzeci kwartał różne były. Jest to yy, strona Extradom podaje średnie ceny, więc yy, zależy, w jakim regionie Polski się budujecie. Trzeba to wziąć pod uwagę, bo są różne ceny. Więc myślę, że te wahania, wahania tych cen są spowodowane właśnie tym, ta i ta różnica nasza tych czterdziestu tysięcy.
Dalej troszeczkę przystopujemy z czasem budowy. To znaczy ja nie będę się tutaj oszczędzał, będę dalej działał. Pierwsze co, musimy troszeczkę tutaj podziałać z wilgocią, bo jest bardzo duża wilgoć. Dzisiaj, prawdę mówiąc, dopiero dzisiaj na, na taką dobrą, dobrą temperaturę żeśmy odpalili piec, bo wcześniej to były próby, czy jest szczelny, czy się nie kopci i tak dalej. Więc do czasu, kiedy osiągniemy jakoś suchszy klimat w domu, bo czuć tą wilgoć, papier, który leży, zostawiłem do rozpałki do pieca. <laughs> Powiem Wam szczerze, że bardzo ciężko się rozpala, jest bardzo wilgotny. Więc na pewno będziemy tutaj działać, roboty jest mnóstwo. Pierwsze co, na razie jak będziemy czekać, jak będziemy czekać na naszą dachówkę, nie wiem kiedy ona będzie, może w przyszłym tygodniu, to też musimy to zgrać z ekipą, która to musi wykończyć, czyli ekipą naszą od dachu. Oni też muszą mieć czas, termin wolny, ponieważ żeśmy trochę im wyszli z drabinki, gdzie mają poukładane prace na innych budowach, więc tu musimy też dograć. Więc przez ten czas yy, dużo tutaj będę sam, więc coś na pewno będziemy działać. Myślę, że pierwsze coś, czym się zajmiemy, to uporządkowaniem garażu. Tam jest trochę za dużo tego materiału. Może wam pokażę. Zobaczcie, tutaj spróbujemy to posprzątać. Został zerwany szalunek po naszych schodach. Więc te wszystkie dechy stąd wyjadą. Tu sobie postawię jakiś stół taki monterski, nie wiem, żeby trzymać na czymś piłę do cięcia materiału. I będziemy działać z tematem. Może tynki ogarniemy, może, nie wiem, przyjdzie hydraulik albo elektryk. To już jest kwestia, kwestia dogadania się z ekipami. Słuchajcie, skoro już mamy stan surowy zamknięty, czyli nasze założenia zostały już wykonane na ten rok, yy, chciałem podziękować ekipom, które brały udział w naszym projekcie. Zaczynając od początku, czyli ekipa od, ekipa od Piotra, a w szczególności też yy, od Piotra Koparkowy, który tutaj zrobił bardzo dużą robotę w krótkim czasie. Yy, następnie ekipa od więźby dachowej, też od Piotra. Nie znam po imieniu chłopaków, dziękuję im bardzo za to. Bardzo szybko się uwinęli. Yy, po kolei ekipa od Andrzeja, czyli pokrycie dachowe, które jeszcze nie jest skończone, ale na pewno będzie skończone. Dziękuję Andrzej, dziękuję chłopakom. No i oczywiście nasza stolarka okienna, czyli firma Dorplast z Kobylnicy. Dzięki wielkie, fajna robota i czekam jeszcze na rolety. Pozdrawiam Was serdecznie. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Dziękuję z góry za poprzedni materiał, który został wydany i tam było sporo pytań.
Nie zapomnijcie o kciukach, subskrybowaniu. Zostańcie z nami, na pewno będzie się jeszcze działo dużo. Trzymajcie się, cześć.